dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące trzeciego roku. Przyszliśmy na jezioro Kisajno, na tą samą przerębel, którą wykopywaliśmy trzy dni temu. Ponieważ w nocy było jednej doby dwadzieścia jeden stopni, a w następnej dobie minus szesnaście, przypuszczam, że zmieniła się trochę struktura lodu. Śnieg jakby, jakby delikatnie opadł w tym miejscu, a to by znaczyło, że lód może zacząć przyrastać, mógł zacząć przyrastać. Zobaczmy, na ile on przyrósł i jaka jest jego struktura po tak silnych mrozach przez trzy doby. Kopiemy dokładnie w tym samym miejscu. Wyraźnie widać, że jest trudniej. Tylko wierzchnia warstwa łatwo się poddaje, ale tuż pod spodem już natrafiamy na nowy kryształ. Ponieważ woda, która wypełniła nam wtedy przerębel, teraz zamarzła. Posłużę się większym kalibrem. Jak widać, uderzeń trzeba kilka. W tej chwili już jesteśmy niżej, płaską stroną zrobimy, jesteśmy niżej niż byliśmy trzy dni temu. To znaczy, że lód przyrósł wyraźnie. Inny jest też jego kolor. Teraz dopiero przebicie. Sondą rozrobimy otwór. Robiąc w ten sposób, wypychamy odbicia lodu, które są na dole przy otworze na zewnątrz. Mniej będziemy mieli zaburzone ewentualną krawędź dolną przy mierzeniu później. Mniej będzie zaburzone odczucie głębokości. Trzeba się było trochę narobić.
Tutaj specjalnie dla kolegi fizyka mamy już siteczko. Pozdrawiam. Łopaty do śniegu nie wzięliśmy, bo za duża, nieporęczna i bez sensu. Jest wiatr. Mamy wiatrowskaz. Jak się zawiesi, zrzuci, znaczy jest wiatr. Prosty sposób. Miareczka z poprzeczką, która pozwoli dosyć daleko wsunąć się w dolną krawędź, żeby nie było właśnie błędu odczucia na błędu pomiaru na odpryskach. Tyle w zupełności wystarczy. Mierzymy.